No o to chodzi właśnie.
Mama!
No zastygnie.
Czyli o to chodzi?
Mama! Jestem statuą
Tak ma być.
Ale nie włożysz tu, bo tu nie masz jak, za
wolności.
<laughs> Jesteś statuą wolności.
mało masz tego.
Z kółeczkiem.
Dobra, ja idę. <laughs> Nie będę robił z wami nic.
O, Chris cały w czekoladzie. Ty też jesteś w czekoladzie.
Nie, Myszuś, zobacz.
Patrz, jaki ty jesteś w czekoladzie. A dlaczego ty to podjęłaś? <laughs> Ja zwariuję z tymi chłopakami. Słuchajcie, my już jesteśmy w totalnie świątecznym klimacie. Yy, kochamy ten okres przedświąteczny, jak widać, Chris go kocha chyba najbardziej. Yy, więc już wszystkie tutaj ludziki piernikowe. Co tutaj ostatnio kupiłeś?
Um, światełka na choinkę.
Tak, Chrisuś kupił światełka na swoją choinkę. Następnym...
I jeszcze zrobiłem dekorację.
Tak, robimy piękne rysunki.
Ja to sam zrobiłem z mamą.
Tak, następnym krokiem będzie zakup choinki, nie? Będziemy niedługo dekorować. Więc tutaj się u nas dzieje każdego dnia coś ciekawego. Dzisiaj chcemy zrobić e, takie sanie świętego Mikołaja, nie Myszko?
Tak, mama, daj, daj, daj.
Proszę. A, a, bo...
Nie chcę otwierać.
Ale nie wiem, czy tam nie jest taśmą zaklejone, chodź.
Nie jest.
Jest, widzisz? Wariatuńcio. No i jeszcze dzisiaj e, mamy pomysł poszaleć trochę w kuchni, co Myszka? Poszalejemy, zrobimy.
Ja już powiem za mnie. Ja teraz mówię, co będziemy robić w kuchni.
Proszę bardzo.
Będziemy robić czekoladę, rozpuszczać i dawać na nią cukierki.
Tak, a na koniec, jak to wszystko stężeje, to połamiemy to na kawałki, włożymy w folię i to będą prezenciki.
No. I go to zjemy.
<laughs>
Ja chcę najpierw kawałek najpierw chcę zjeść.
Dobrze, spróbuję, czy dobrze wyszło. Więc mamy fajny patent na prezenty, które też możecie zrobić dla swoich e, bliższych bądź dalszych znajomych.
Mama, mogę już przygotowywać?
Pyszne słodkości.
Mogę?
Możesz, możesz, wyciągasz to sobie. Mm, i jeszcze zrobimy czekoladowe renifer.
Uuu.
Mm, to dopiero brzmi świetnie.
Chocolate man.
Poczekaj, Myszko, ale bo tu, poczekaj, poczekaj, bo musimy numerkami. Jak teraz wszystko wyjmiemy, to będziemy...
Jedynka.
Ale wiesz co, nie zaczyna się od jedy... Aha, zaczyna się. Od jedynki. Gdzie masz tą jedynkę?
L tu.
No to wyciągaj ją, tak, ona jest bardzo ważna.
Mogę wyjmować?
Poczekaj, a zobacz tu po kolei, jakie numerki trzeba. A to mamy jeden, dwa, trzy, prawda?
Jeden, dwa, trzy, tak.
No i co dalej to masz? Jakie numerki następne musisz wyjmować?
Um, osiemnaście, siedemnaście i dziewiętnaście.
Aha, osiemnaście. O, siedemnaście ja wyjęłam, to tutaj masz.
A ja może, ale tutaj... E...
Proszę, tu masz te następne numerki.
O, dzięki. Ale daj mi dwa... Uh, następne to idzie chyba
Mhm.
czternaście, dwanaście,
Nie, Myszuniu, tu, to które teraz numerki tutaj są?
um, piętnaście, dwanaście, czternaście.
No to proszę bardzo. Jak to się stało, że mi przypadło w udziale dziesięć myszka, osiem, dziewięć, dziesięć.
I jeszcze dziesięć? Ale, a, a powiedzieć ci, co to jest dziesiątka?
Powiedz.
Worek z prezentami drzwi. Mama?
O kurczę, tak? Tak, myszko.
Eee, widziałam to.
Co widziałeś?
Jak to ci wy... Patrz, patrz na to.
Aha.
Okej. No i proszę bardzo, mysza.
Jest, mam nową buźkę.
Gotowość, Christopher, zobacz.
Dziękuję.
Postawisz to gdzieś w ładnym miejscu w pokoju?
Um, tak, tylko szybko.
Tak? To szybko biegnij i widzimy się w kuchni. Zaczynamy robić te nasze super rzeczy.
Ale mama, weź te dwa pierniczki.
Do kuchni? Co ty, pobrudzą nam się, będą całe w czekoladzie zaraz. Może lepiej niech tu zostaną, co? Cisza! Oglądamy. Takie robimy renifery. Musimy rozpuścić czekoladę. I mamy oczy. I z precelków robimy uszy.
A patyczki takie masz? Masz. Tu. O, wow.
Super?
Ale tamte pokaż jeszcze raz. Tamte jest yy, roz, rozpuszczane, trzeba taką tą
Czekolada?
Mama, ja chcę spróbować zjeść jedno Oreo.
rozpuścić. Łopatką, bo ty mnie rozpuścisz tak ładnie.
Mama, mogę zjeść jedno Oreo?
Proszę, myszko.
Dziękuję.
A czym on robi? Czym to było?
To nie było patyczkiem.
Taka...
Takie wzory ładne.
Te... Nie, ja ci pokażę czym.
O nie, kto mi otworzy?
Tym?
O... Zaraz sobie.
Oto!
Cztery Oreo.
A, tym. Może być.
Dobra, myszka moja, ty rozkładaj czekolady. Odłóż te ciastka. <laughs>
Dobrze, to wy mnie za, y, zawołacie na jedzenie.
A na pewno. Proszę pomóc dziecku tu czekolady rozkładać. Układajcie biała, ciemna, jasna, proszę bardzo. Zobacz.
Nienawidzę tych otwierania tych.
Nie, zobacz, tak się robi.
No gdzie?
No widzisz, idealne.
Nie podjadaj.
Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda fabryka, nie wiem, prezentów u świętego Mikołaja, gdzie elfy pomagają, to wydaje mi się, że jesteśmy właśnie w tym klimacie.
Poczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Chris, zmieści nam się tu jeszcze jedna tabliczka, pokaż.
No. Moim zdaniem musi się zmieścić jeszcze drugi rząd taki sam.
Dobrze, to dawaj.
Ty mi lepiej powiedz, w jakiej temperaturze to rozpuścić. No, zapraszam cię do piekarnika. Obsłuż piekarnik. Ty jesteś dobry od sprzętów, zapraszam.
Poczekajcie. Yy...
A my z Chriskiem sobie tutaj w garneczku rozpuścimy czekoladę, żeby maczać w niej, yy, synu.
Na pewno najpierw trzeba go nagrzać, ten piekarnik.
Cenię twój profesjonalizm.
Nie ma programu czekolada? Zaraz muszę sprawdzić.
Tak? O taki. Gorące powietrze, sto osiemdziesiąt. Wszystko się piecze na sto osiemdziesiąt. To jest proste. Co on idzie sprawdzić?
To widział mu ktoś telefon, ktoś widział?
Otwierasz.
Mysza, ja już tam zrobiłam. Chodź tu mi pomóż, bo ja nie wiem, jak włączyć to. Myszunko, czy ty naprawdę pytasz czata G P T, jak odpalić piekarnik?
Tak. W jakiej temperaturze? I on, widzisz, ja dałem sto ileś, a tu pisze czterdzieści pięćdziesiąt.
czterysta pięćdziesiąt? Ja dałam sto osiemdziesiąt.
Dobra, ja ją wkładam.
Tak.
I ona będzie około dziesięć minut, bo to nie może tak być bardzo, żeby ona płynęła.
Tak.
Ona musi się tak trochę mazać. Nie no, źle.
Dobra, będzie pięknie.
Przecież trzeba...
Poczekajcie, tak jak tą blaszkę przyniosę,
Kto mnie przesunął?
Myszka, a jak to się w...
to na tym ją, na tym się połączymy.
naciska? Myszuniu?
Proszę?
Mm, gdzie tutaj się naciska, aby ta kuchenka się włączyła?
Tu.
Ty wiesz, że ja nie wiem, myśmy nigdy nie używali jeszcze jej.
Mieszkamy tu będzie trzeci rok? Drugi? Drugi czy...
Drugi rok. Jeszcze nigdy nie...
Nie, to jest okap, to wiemy.
Właściwie to jest, to jest okap.
Nie no, jakoś to się... Tu się na pewno zwiększało tą temperaturę, tylko gdzie był pierwszy przycisk? Zapytaj czata G P T.
Panel sterowania.
Ty, a może po prostu na tej drugiej kuchence rozgrzejmy tą czekoladę?
Ty, ale to też powinno działać, mysz. Może to trzeba postawić gdzieś na tym.
Dlaczego tak piszczy, a nie działa? O! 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 Czekaj, coś działa! Coś działa! Jest! Działa!
Ha! Boże!
Myszo, znowu ty. Znowu dobrze.
Hop.
Poczekaj. No właśnie, poczekaj, poczekaj, czekaj, myszka. Daj, ja ci pomogę.
Spróbuję, czy dobra.
Nie, nie, nie. Odłóż, ten już się nie uda.
Mm.
Jak chcesz wkładać, to musisz trzymać ciasteczko po dwóch stronach, ok? I wtedy delikatnie wkładamy.
Ale tu coś się zrobiło, że jest coś ten.
Ja wyłączyłam już to.
sześćset cztery błąd.
Myszko, sprawdź, jaki to błąd sześćset cztery, co tu wystąpiło.
Nie podpuszczaj.
Misiunia, widzisz? Czyli żeby ciasteczko się nie złamało, musisz je po dwóch stronach trzymać i delikatnie ten patyczek wsuwać. Powolutku, dobra? Ok, zrobimy razem? Trzymamy. Ok, stop. Stop. Puszczamy. Pięknie.
Ten lollipop to jest.
To będą lollipopsy właśnie, dokładnie tak jak mówisz. No i następna.
Już polizałem.
Na... Nie lisz mi tego! <laughs> Ja zwariuję.
<laughs>
Proszę, następny i wkładaj.
Ale jak nie będzie ci się grzało, to będziesz miała zimne i zastygnie szybko. Musisz ją na...
No dobrze, no to minimalnie to grzeje, ja już tracę orientację, no.
Ale teraz masz błąd.
Nałożyłem na patyk.
Ale nie wszystkie, jeszcze założyłeś trzy. Chodź, musimy zrobić więcej.
Na którym ty dawałaś? Na czwórce?
Och, nie, mama!
Tak, na czwórce.
Bo już wam gaznieje. Jeżeli zamoczysz i wyjmiesz, to zastygnie.
A mama, jestem statuą wolności.
No o to chodzi właśnie.
No zastygnie.
Mama!
Czyli o to chodzi?
Mama! Jestem statuą
Tak ma być.
Ale nie włożysz tu, bo tu nie masz jak, za
wolności.
<laughs> Jesteś statuą wolności.
mało masz tego.
Z kółeczkiem.
Dobra, ja idę. <laughs> Nie będę robił z wami nic.
Ja też chcę być statuą wolności, stać i nic nie robić całe życie.
Statua, przestań.
To chodź to!
Statua.
To biorę to. Korona moja gdzie jest? Jeszcze tu głębiej wejdź. Jest, zataplałeś?
Jezus.
Tak.
No to teraz musi to op...
No co? I teraz odkłada.
Ale musi... Nie może zastygnąć najpierw, by się przyklei przejść do tego talerza.
Ale to i tak tylko z jednej strony będzie ładne.
Nie, no kombinujecie, ja idę.
Ja chcę ozdabiać.
Nie, no to jest typowy chaos.
A gdzie są oczy?
To powinno... Jak ty chcesz potem? Przecież urwiesz to teraz. No już się rozwaliło. Posłuchajcie, nie oderwij.
Wymyślaj rozwiązania.
To powinno być bardzo prosto zrobione.
No to rób to bardzo prosto, bardzo proszę.
Że to powinno być... No już znowu się rozwaliło, no. Nie, nie jesteście w stanie nic zrobić.
Mama, kto otwiera oczka?
Słuchajcie, wiecie co, ja mam taką opcję, że może po prostu zjemy sobie te Oreo z czekoladą. Nie róbmy tych reniferów, a zrób...
Nie, robimy!
Znaczy, ja mam wrażenie, że za chwilę nam produktów zabraknie, jak ty tak będziesz robił w takim tempie.
Mama, czy ktoś mi to poda?
Mówiłem, że to nie da rady tak.
Lollipop.
Mamo, to trzeba za zamoczyć.
I co?
Przytrzymać, żeby wystygło.
No to będziesz trzymała wystygnie, będziemy robić cztery przez godzinę. Zwariuję, ale Myszka, muszę powiedzieć, że podziwiam twoje zaangażowanie. Jestem...
Dobra.
To jesteś taki hot daddy teraz, że po prostu...
Tak. Ja wam zaraz pokażę, jak to się robi.
Tak, pokaż nam wszystkim.
Tak. Dokładnie. Ja wam pokażę dokładnie, jak to się robi.
Tak. No i co, teraz mam przyklejać te oczy?
Dawaj oczy.
Dobra, mysza.
Mam rogi.
Cicho.
Masz rogi, dobrze, dobrze. Czekaj.
Oczy.
Poczekaj, ale to zesmu straszny wychodzi.
Nie, bez zeza, myszuś, no nie może on być tym zezowaty.
No nie wiem, no jest jaki jest.
Jezus, Matko Boska, no on ma streeta.
Mhm.
Rogi.
Nie.
Dawaj, myszka, rogi, świetnie.
Rogi.
I buźkę.
Bu... Paszczydło.
Mm. I co tam jeszcze musiał mieć?
Paszczydło.
Jakie paszczydło?
Yy, buzie. Paszczydło. O.
To może czerwony nos, bo to jest Rudolf.
Tak, Rudolf.
O! O!
Poczekajcie, Rudolf.
Będzie...
Poprawiłem oko, cicho. I teraz Statua Wolności idzie na zewnątrz, żeby wyschłodzić go.
Dobra, i co teraz? Nie wierzę. Nie!
Nie, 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 nie wy, was tu nie potrzebuję.
<laughs>
A, A, oczy mu spadają.
Jezu, jak zimno w nogi, mysza, właśnie trzeba położyć i on będzie dobry tylko z jednej strony.
Idźcie stąd, już.
Mogę, możemy go na papierze położyć, z papieru łatwo odkleimy.
Dobra, dawaj papier y, ten, y, do, do pieczenia papier, ale tak błyskawicznie.
Do pieczenia, papier do pieczenia. Mamy, już. Mówisz, masz, proszę bardzo. <laughs>
Gdzie to?
Tknąłem.
To są moje Rudolfy.
Rudolfy! To są moje Rudolfy.
No może nawet nieźle, a teraz daj patyczkiem.
Myszuś, Chris, podjadasz.
Ciekawe, od kogo się nauczył.
Od mamy.
I jeszcze nos ruszył mi, no.
Naruszyłem ci nosu. Chris, nie, nie.
To jest super, muszę wam powiedzieć, to każdemu wyjdzie, to nawet ja.
Pokaż się!
No chodź i ty będziesz teraz rzucał na to wszystkie Skittles i inne, brokat.
Skitu.
Ale wolałabym, żebyś tak wziął troszkę sobie w rączkę. O, i tak z rączki delikatnie sypał.
A powiem ci tak, niektóre wyszły mi
Chodź,
O tak?
reniferki jako dziewczynki, niektórzy
uważaj. Nie
Ła.
jako chłopcy.
dotykaj tego. Dotknąłeś?
Nie?
To dobrze?
Parzy?
Nie. Nie dotknąłem.
Parzy masz. Porozrzucaj ładnie. Tak, cudownie.
Wszędzie po całym domu.
Tak, po całym dawaj. O, o, O M G. Jeszcze, chodź, weźmy jeszcze.
<gasps> Jakie piękne, co?
Ojej.
O! Na łyżeczkę.
Jestem to.
Poczekaj, czekaj. Dobra, nie w jednym miejscu, żeby było w różnych miejscach. Tutaj nie ma jeszcze. O, za daleko, troszkę jest wyżej bardziej. O, tak, z góry. I na złotym. O, i jeszcze tu. Uuu, jeszcze tu dam troszkę. Chcesz jeszcze? Czy już coś innego jeszcze położysz?
Not good. Not good, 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 good.
Na maksa próbuję, jak widać z sukcesem, Boże, dzisiaj takie wychowawcze sukcesy jeden za drugim. Yy, próbuję uczyć Chrisulka, że jak kończymy zabawę, to sprzątamy zabawki. Jak kończymy jakieś wspólne zajęcia, to też trzeba posprzątać.
Mama, kto to zrobił?
No właśnie, kto to zrobił? O, to jest pytanie, kto to zrobił? O, wszystko w czekoladzie. Mm, więc, nie no, ty znowu podjadasz.
Na mnie nie liczcie. Ja mam robotę.
Miętówki!
Miętowe? No więc teraz musimy to wszystko pozbierać, posprzątać yy, i oczywiście mm, nie znoszę tego robić jak każdy. Najważniejsze dla mnie w sprzątaniu jest to, żeby było szybko mm, i skutecznie. I zdradzę Wam mój sekret. Ostatnio mm, znalazłam takie czyściki marki Rajpaw. Czyścik. Przynieś mój ulubiony czyścik, no już tu mamy, e, które y, mają bardzo fajny skład, bo z jednej strony składają się z takich mikrowłókien, które powodują, że ten brud się nie rozmywa, nie rozciera po całości, tylko od razu mm, wchłania. A po drugie, to jest taki czyścik, który ma w sobie nanosrebro. Ja kocham rzeczy z nanosrebrem, bo wiem, że ono działa wspaniale antybakteryjnie, anty, przeciw, zabija wszystkie jakby bakterie i zależy mi na tym, że jak już posprzątam, to żeby było czysto absolutne. Więc to jest mój patencik. Jeżeli chodzi o tą firmę Rajpaw, zaraz Wam pokażę, bo oni mają różne y, rzeczy do sprzątania. To jest akurat taka szmateczka, y, tak, czyścik, którą używam do wszystkich tutaj powierzchni.
A to czyścik.
To jest do szkła, luster, więc my sobie tym myjemy płytę. Jest jeszcze taka rzecz, o zaraz Wam to pokażę, bo akurat też tu mam. Jest też taka szmateczka, w ogóle, która jest bardzo mięciutka, do niej jest specjalne mydełko i to jest idealne teraz na ten czas przedświąteczny. O Jezu, wszystko w czekoladzie, mysza, uważaj. Bo to jest do czyszczenia tapicerek, kanap i świetnie naprawdę usuwa plamy. No i jeszcze z tej marki mamy mop, który ma jeszcze takie właśnie mm, dwa te pady. Jeden jest biały, jeden różowy.
Czyści szkło.
Nie, myszuniu, ten jest do szkła, synku.
A ten?
A ten jest do kanapy. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wszystko działa, ale najpierw trzeba to jakoś magicznie ogarnąć. No i kiedy większość, przynajmniej tak z wierzchu, jest ogarnięta, zostaje ten prawdziwy bałagan. Chris po prostu ym, tutaj ma ogromną chęć, tutaj Ci pochlapię, pomocy, więc bardzo proszę, niech pomaga.
<laughs>
No i właśnie y, używając sobie tych rejpafów, wystarczy, że biorę trochę wody, I to po prostu działa. Nie martw się, myszko, że piszczy. Rób, rób, rób. Pięknie robisz.
No wiem.
Wspaniale. To jest wspaniałe. Chcesz z wierzchu przelecieć tą? Proszę bardzo, przeleć z wierzchu jeszcze tą. I proszę, jak dziecko po prostu na szóstkę wypucowało. Naprawdę skarb nad skarby. Te czyściki można zakupić w sklepie internetowym Rajpaw Shop. I faktycznie to jest...
Mok.
To jest moc, moc sprzątania.
Szok.
Pokażę Wam jeszcze super rzecz, test pomadki. Chodź, Chris, mam dla Ciebie tutaj czerwoną pomadkę. Wiedziałam, że mu się to spodoba. Którą możesz sobie napisać na tej płycie, co chcesz. Albo narysować możesz.
Tak, ja narysuję kilka rzeczy.
Ale tu, na tym czarnym narysuj, ok? Na białym też możesz. Good! A napiszesz tu Chris? Oj, chyba miejsca Ci za- zabraknie. I, i jeszcze sy. Okej. Bomba.
I jeszcze tu?
No zapraszam, baw się.
Jeszcze lepiej wygląda.
Tu jeszcze lepiej wygląda. My, a.
Nie, no teraz poważnie?
I to pomadką.
Przecież ten plamy
I...
Przecież to nie jest...
zostaną.
No właśnie, nie zostaną. Moczymy.
Mama, ja, ja teraz dasz mi, tak?
Tak, moczymy to i robimy teścik.
No nie, tak jak na twojej tablicy to schodzi.
No proszę bardzo. Ja to jeszcze tutaj dopucuję
Uwaga!
Tatiś.
i taka oto historia. Schodzi wszystko.
Uwaga!
Podoba!
Wow!
Ha, ha, ha.
Ale super!
Ale tata, czekaj, są...
Ale poczekajcie, to teraz trzeba wziąć i je zdjąć z tego. Popatrz, widzisz jak ładnie?
O Jezu, dajcie nam ładny talerzyk! Oh my goodness!
I tu dziewczynka jest. Patrz, ta to jest dziewczynka, ta
Gdzie?
No to kładź tu.
to jest dziewczynka, bo ma takie ten. Tu są dziewczynki i chłopcy.
A gdzie są dziewczynki?
No musisz taty zapytać, jak on rozróżnia dziewczynki od chłopców.
Po rogach. Po porożu.
Poroszu. Chłopcy mają większe.
O, o.
O, o!
O, o.
O, o! To są bracia syjamscy.
O, o. A tu ta się, widzisz, bo tu jest ta podwójna. To, to mówiłem, że to pojedyncze, no.
Czyli pojedyncze jednak działają. Czyli protip, jak będziecie to robić w domu, to z jednej strony tylko w czekoladzie. Ale zobacz, jak czekolada wystygła z dwóch, zobacz jaki czad.
Ale gdzie jest ten dużo Ładna czekolada.
No czad.
A na dużą, ładną czekoladę jeszcze chwilę musimy poczekać. Dobra, już mi tu bałaganu nie rób. <laughs>
Ty, mama krzyczy na mnie.
To już były porządki, przepraszam.
A ja za minutę będzie atak światełkowy.
Dobrze, ja idę zobaczę, jak tam wygląda. Ha, ha, ha!
Jest już twarda?
Tak. Nie pisz.
Naprawdę twarda? Ale szybko. No i teraz taką czekoladę wystarczy połamać na kawałki, włożyć w opakowania.
Chris, chodź tutaj, Chris.
Christopher, no gdzie? Przecież zima na zewnątrz. Łamiemy, chowamy w opakowania. Czekajcie, opakowania z tego wszystkiego sprzątnęliśmy. Potem można zawinąć wstążeczką i mamy gotowe prezenciki.
Poczekajcie, czekajcie. A jak to łamiemy?
Na takie większe kawałki. Nie... No.
Ja?
No łam. Poczekaj.
O, o. Ona jeszcze jest...
Jeszcze. Nie, idealna!
Nie. Patrzcie, jakie pi-, ale jest miękka myszko jeszcze.
Ale mamy nie ten to.
Miękka w środku? To musimy jeszcze chwilkę poczekać.
Cie-, klei się troszeczkę.
W środku. No to musimy poczekać, żeby...
Nie, nie w środku, z zewnątrz jakby się kleiła troszeczkę.
Aha, no to musimy jeszcze chwilę poczekać, ale ogólnie wyszło super! Powiem Wam, pełen sukces. I renifery mamy wspaniałe i czekoladę mamy po prostu przepiękną!
To tak wygląda. A!
Wow, Chris, brawo!
Ale nie, bo może to się... Poczekajcie.
O, Chris cały w czekoladzie. Ty też jesteś w czekoladzie.
Nie, myszuś, zobacz.
Patrz, jaki ty jesteś w czekoladzie. A dlaczego ty to podjadłeś? <laughs> Ja zwariuję z tymi chłopakami. No i dobra, póki chłopcy ogarniają te czekoladki i je pakują, to ja na maksa chciałam Wam pokazać moje nowe sukienki, w których jestem totalnie zakochana i które są idealne na grudzień, na czas świąt, karnawału i o, ta kokarda, mm, zwariujecie. E, tu mam jeszcze jedną sukienkę czarną, która jest idealną, klasyczną propozycją na różnego rodzaju imprezki, śledziki, wszystko, co się szykuje w najnowszym, w najbliższym czasie. To Wam zaraz pokażę. Jeżeli chodzi o moje sprzęty tu, bo gdziekolwiek nie pójdę, czegokolwiek nie zrobię, to zaraz są pytania. Jeżeli chodzi o suszarkę, to to jest suszarka, która ma akurat super rzecz, bo jest pokryta takim lakierem antypoślizgowym i jak coś tutaj zawiesicie, to nie spada. Czyli to jest w ogóle dla mnie czad totalny. Oczywiście ma blokady na nóżki, blokady na ramiona, dużą powierzchnię suszenia, więc to jest suszarka marki Rorec i też Roreca mamy deskę do prasowania. No wiadomo, pod spodem jest metalowa siatka, miejsce na żelazko, antenka na kabel, tutaj kontakt. Możecie sobie regulować wysokość tej deski, żeby było wygodnie. I to by a propos tych sprzętów chyba było na tyle, bo to raczej taka podstawa. A ja pokażę Wam te czaderskie stylóweczki. Kocham ten czas, kocham!
Mam nadzieję, że podobał Wam się ten pierwszy nasz świąteczny vlog, czyli vlogmasik. Zostańcie z nami na ten szalony czas przedświątecznych przygotowań. Będzie fajnie, miło, wesoło. Oczywiście komentujcie, co fajnego było w danym odcinku. Czekamy na Wasze opinie, komentarze. Dzielmy się dobrą energią, miłością, radością. No i co? Razem dotrwamy do świąt. A te piękne sukienki, które widzieliście na końcu, to oczywiście moja nowa kolekcja. Janachowska Collection, dostępna na janachowska kropka p l. Buziaki!